Teraz postanowiłem pokazać Wam jeszcze, znaczy jest tak troszeczkę rozreklamowany grzybek kombucha. Jeżeli ktoś już właśnie sobie szuka informacji na temat tego grzybka, jeżeli ktoś jest zdesperowany i lubi coś takiego o smaku octowym, no to proszę kupować go, a jeżeli nie, no to polecam Wam grzybka tybetańskiego. Inaczej też inna nazwa to jest grzybek jogurtowy. Naprawdę jogurty z niego wychodzą wspaniałe i można pić to z smakiem. Może ja jakoś źle przyrządzałem tą kombuchę, ale w smaku dla mnie to nie było nic smacznego. Nawet po jednym dniu coś smakowałem, drugiego dnia, trzeciego, bo to mniej więcej po 4 dniach ma taki już odpowiedni smaczek. No to za każdym razem wychodziło mi to, za przeproszeniem, chujowe. A ten oto grzybek tybetański to są takie jakby... On wygląda, możecie zresztą, jeżeli piszecie w internecie, to od razu wyleci wam, tak jak kalafior, coś takiego. Dostałem naprawdę łyżeczkę. Teraz mam kilka łyżek. Jeżeli ktoś się może zgłosi, zwróci mi za przesyłkę, bardzo chętnie mogę podesłać w kopercie tam. Powiedzmy, oczywiście nie obiecuję. Za 5 złotych myślę, że no problemu, żeby wysłał komuś w dilce tego grzybka. No, to się rozrasta w miarę szybko. Jak ja to sobie przyrządzam? Obecnie nie mam jakiejś marmolady, ale zazwyczaj dosypuję troszeczkę cukru, dorzucam jakieś marmolady i szejkuję sobie. Oczywiście to nie jest warunek, można to po prostu pić tak bezpośrednio. Kwaskowate naprawdę też takie smaczne, na przykład podsmażyć sobie ziemniaczki i z ziemniakami coś takiego jeść. No to może tyle z reklamy i antyreklamy, reklamy grzybka tybetańskiego i antyreklamy kombuczy. Kombuczy nie polecam, a grzybka gorąco polecam każdemu. Cześć.